Basia Górnik, dział dziecięcy filii numer 5 w Kędzierzynie-Koźlu. Witam na kolejnych warsztatach online. Ostatnio przeglądałam pudło z nowymi książkami, których niestety jeszcze nie mogliście wypożyczyć do domu i znalazłam taką książkę o małych sówkach. Dzisiaj przeczytam fragment tej książki, a potem pokażę, jak można wykonać takie sówki. Były sobie sówki trzy. Sara, Percy oraz Bill. Mieszkały w dziupli razem z mamą sową w pniu drzewa. Dziuplę wyściełały gałązki, liście i sowie piórka. To był ich dom. Pewnej nocy sówki przebudziły się i zauważyły, że mamy sowy nie ma. Gdzie jest mama? Zapytała Sara. I co teraz? Zawołał Percy. Ja chcę do mamy, powiedział Bill. Małe sówki pomyślały, a wszystkie sowy dużo myślą. Chyba poleciała polować, powiedziała Sara. Po to, żeby przynieść nam jedzenie, powiedział Percy. Ja chcę do mamy, powiedział Bill. Myślę, kochani, że tą książkę niedługo będziecie już mogli wypożyczyć, bo niebawem biblioteka będzie otwarta, a dzisiaj wykonamy sobie małe sówki. Co nam będzie potrzebne? Kartka papieru, ja mam czarną, takie waciki kosmetyczne lub pomponiki kreatywne. Widziałam w Waszych pracach, czasami używacie takich pomponików. Klamerka do bielizny, moja jest bardzo stara, ale jeszcze działa. I farby. Od czego zaczynamy? Jedną sówkę już namalowałam, żeby było szybciej. Najlepiej zaznaczyć sobie miejsce, w którym będziecie sówki malować. Rysujemy jedno kółeczko, wygląda jak śniegowa kula. Dorysowujemy drugie takie kółeczko. O, wygląda teraz jak bałwan. To będzie jedna sówka, druga i teraz zaznaczam sobie trzecią sówkę. Tak. To jest Sara, to jest Percy. Co robimy? Bierzemy sobie klamerkę do bielizny. Do tej klamerki przyczepiamy Wacik kosmetyczny. Mam przygotowaną farbę. Ten wacik moczymy w białej farbie. Możemy sobie gdzieś na kartce zobaczyć, jaki będzie efekt. I teraz zaczynamy malować sówkę. Sówki mają biały kolor. Są to pisklęta puchacza. Właśnie puchacze małe są takie śliczne, białe, kiedy przychodzą na świat. Tak, tu już mam jedną sówkę wykonaną. Teraz pokażę, jak jeszcze zrobić przy pomocy pomponika kreatywnego. W ten sam sposób przypinamy, moczymy w farbie i wypełniamy środek naszego szablonu sówki. Moje sówki są poukładane, będą siedzieć na gałązce. Tak. Możecie też zastosować watę, jeżeli nie macie takich wacików ani pomponików kreatywnych. I tak mniej więcej wyglądają nasze sówki. Co będzie potrzebne teraz? Można sówką namalować gałązkę. Wtedy użyjemy brązowej farby. Ja przygotowałam, wycięłam gałązkę. Jest wycięta z papieru do wypieków. Pewnie w każdej kuchni coś takiego jest. Ja tą gałązkę wycięłam, przykleiłam. Teraz musimy poczekać, aż nasze sówki wyschną. Ja nie mam tutaj na to czasu. Kiedy już wyschną, sówką przyklejamy oczka. Jedno oczko, drugie oczko. Sara już jest prawie gotowa, Percy. Teraz mały Bill, który cały czas krzyczy: ja chcę do mamy. Pewnie jest najmłodszy z rodzeństwa. Teraz jeszcze dzioby. Ja tutaj zrobiłam dzioby żółte, ale możecie wyciąć z innego koloru. Jeżeli nie macie ochoty wycinać, to takie dzióbki można namalować. Teraz jeszcze przyklejamy łapki.
Tym nóżkom można domalować pazury. Słuchajcie, sowy to ptaki drapieżne, lubią nocny tryb życia, wtedy najlepiej im się poluje. Dlatego moja kartka ma kolor czarny. Tak. Percy ma schowane nóżki, nie będę mu już przyklejać. I w ten sposób wygląda nasza praca. I jeszcze możecie coś takiego zrobić, że namalujecie albo pochlapiecie naszą kartkę farbą. Sowy niestety nie widzą w całkowitej ciemności. Żeby polować, potrzebują światła gwiazd albo księżyca. Tutaj mam farbę z wodą, jest żółta. Możecie sobie tak pochlapać. Uwaga, mój kamerzysta Jacek bardzo lubi, jak ja tak chlapię. Ostatnio był w kropki. <laughs> Dzisiaj się postaram uważać. Tak, można jeszcze troszeczkę przesunąć. Możecie też sówką namalować księżyc i nocne niebo jest już gotowe. Sara, Percy oraz Bill wykonani. Jeżeli nie macie czarnej kartki, to możecie namalować sówkę na białym tle. Tu namalowałam brązowego pisklaka włochatki. Piskle włochatki jest brązowe, a możecie też wykonać takie bajkowe, kolorowe sowy. To co? Do dzieła, kochani. Do zobaczenia. Pa!